Jak już mówiłem, jako młody dziadek mam okazję do głębokich filozoficzno-religijnych obserwacji swojego maluśkieńkiego, kilkudniowego wnuka. Wczoraj mówiłem o takim stanie odstawienia malucha od piersi, a dzisiaj o czymś przeciwnym. Kiedy mój wnuk się budzi, oczywiście można to zobaczyć przy okazji obserwowania każdego małego dziecka. Wielu z was jest albo rodzicami, braćmi, siostrami, albo właśnie również dziadkami. I widzicie to u swoich tych różnych bobasów. Kiedy dziecko się budzi, takie kilkudniowe, co zaczyna robić? Przez prawie że nieświadomie, przez sen rusza buzią. No wiecie, czego szuka. No już nie będę tego mówił. I zobaczcie, i ten obraz znajduje zastosowanie w tłumaczeniu nam prawd duchowych, bo to w pierwszym liście Piotra, drugi rozdział, drugi werset. Jako nowonarodzone niemowlęta zapragnijcie niesfałszowanego duchowego mleka, abyście przez nie wzrastali ku zbawieniu. Zobaczcie, co ma cechować nowonarodzonego chrześcijanina. To będzie dla ciebie też test. Nowonarodzone dziecko wiele nie myśli, jego świadomość zapewne jest dużo mniejsza niż nasza. Ale jednym z pierwszych odruchów to jest to szukanie prawdziwego pokarmu. Tak zostało stworzone. Jeśli ty zawołałeś do Jezusa Chrystusa po zbawienie, Jezu, ratuj mnie, to też jesteś nowym stworzeniem. I też, jeśli prawdziwie zostałeś na nowo stworzony, powinieneś już mieć ten ciąg do Słowa Bożego, żeby karmić się prawdziwym, duchowym pokarmem.